Witajcie w kolejnym odcinku podcastów MyLead, w których opowiadamy sobie o afiliacji i o różnych kwestiach, które mogą Wam pomóc lub przybliżyć Was do zarobku. Z tej strony Cezary Domian i w tym odcinku ja już osobiście opowiem Wam o nieco innej kwestii związanej z poprzednim tematem, który poruszałem, a było to SEO. Tym razem opowiem o nieco pokrewnej dziedzinie, bo wciąż będzie to Google, jednak troszkę z innej strony, czyli od strony płatnych reklam Google. Wcześniej omawiane pozycjonowanie jest bardzo dobrym przykładem tego, że reklamy w Google, a raczej nasze strony, które są tam zamieszczane, dają nam naprawdę fajne wyniki i możemy w niewielkiej ilości budżetu zamieścić nasze strony z naprawdę wysokim zarobkiem w afiliacji. W przypadku Google Ads jest to troszkę inaczej. Myślę, że nie wszyscy będą mogli sobie na to pozwolić, ale na pewno każdy skorzysta, jeśli w odpowiedni sposób ustawi swoje reklamy, w odpowiedni sposób podejdzie, czy po prostu najzwyczajniej mówiąc dostosuje się do wszystkich kwestii, które są niezbędne, aby uzyskać odpowiedni wynik zarobkowy. Jeśli już jesteśmy przy porównywaniu obu dziedzin, czyli pozycjonowaniu i płatnych reklam, no to musimy sobie oczywiście wybrać te kwestie, które są tak naprawdę dla nas opłacalne. W przypadku pozycjonowania tutaj bardzo długi czas, który w większości przypadków jest niezbędny, aby uzyskać wyniki w pozycji wyszukiwań. Istnieje też możliwość spadków w wynikach. To jest bardzo częsta przyczyna, na którą skarży się duża część moich wydawców, czy ja sam osobiście działając w temacie pozycjonowania. Oczywistym też jest tematem to, że w kwestii SEO jest niezbędny profil linków i odpowiedniego kontentu. Tutaj to wszystko buduje dla nas całe odzwierciedlenie możliwości zarobkowych i późniejszej efektywności. Wszystkie te kwestie łączy fakt jednak dość niewielkiego budżetu w porównaniu do adsów. I myślę, że znajdzie się tutaj wielu zwolenników takiej drogi, nie dziwię się im, sam z niej korzystam. Jednak gdy osobiście dostosujemy swój budżet, ustalimy go i faktycznie będziemy mogli pozwolić sobie na płatną reklamę, to jest ona naprawdę świetna i na przestrzeni dłuższego okresu potrafi dać nam ogromny zysk. Mówię tutaj o kwotach naprawdę wysokich. Oczywiście wszystko zależy od początkowego budżetu, z którym startujemy. Niemniej jednak Google potrafi się naprawdę świetnie odpłacić i bazując na podstawie własnych doświadczeń czy doświadczeń moich użytkowników, z którymi pracuję, są to wyniki pozwalające naprawdę być zadowolonym z efektów.
Dobra, w takim razie może już dość o zaletach i o tym, czy faktycznie jest to opłacalne, bo warto byłoby teraz wspomnieć nieco o starcie w reklamach. Musimy tutaj omówić sobie kilka ważnych kwestii niezbędnych, żeby <laughs> mieć efekty. Jest tutaj o czym mówić i mam nadzieję, że ten podcast Was zaciekawi. Osobiście mogę go polecić dla każdego, kto chciałby spróbować swoich sił, tym bardziej, że po prostu nasze reklamy w innych sieciach czy serwisach związanych z płatnym ruchem kosztują nas znacznie więcej. No, tutaj czasami mówimy o kwotach rzędu 500 zł, czyli odpowiedniku nawet 100 euro. Większość sieci reklamowych, które wybierałem, niestety taki wymóg stawiają. W przypadku Google wygląda to inaczej. No, całkowicie mniejszy próg wejścia, bo zacząć możemy już od 100 zł, zyskując dodatkowe 200 zł budżetu, co stanowi naprawdę ciekawe rozwiązanie dla tych wszystkich użytkowników i dopiero startujących, i tych, którzy mieli już do czynienia z afiliacją, zarabianiem w sieci, ale chcą po prostu sprawdzić się w innej dziedzinie. Taką najbardziej początkową kwestią, którą należałoby już na samym wstępie omówić, jest zdecydowanie nisza. Mówiąc nisza, mam tutaj na myśli wszystkie te kwestie, które są związane z finalnym naszym zarobkiem. Na pewno będzie to kampania afiliacyjna. Tutaj może nam pomóc Support MyLead, czy ja jako mentor z chęcią pomogę Wam w dobraniu odpowiedniej niszy. Już teraz z doświadczenia Wam powiem, że świetnym, ale to naprawdę świetnym modelem, który jest warty swojej ceny, to COD, czyli kampanie wszystkie płacące nam prowizję dopiero w momencie, gdy użytkownik otrzyma dany produkt. Są to zazwyczaj suplementy diety, czy wszystkie inne usługi bądź produkty, w których następuje naliczenie dopiero prowizji w momencie, gdy użytkownik zostawi swoje dane bądź poprawnie dojdzie do naliczenia. Klasycznie w tym przypadku też sprawdzą się inne kampanie afiliacyjne, nawet z dziedziny CPA, nawet z dziedziny CPL. Ma tutaj naprawdę ogromny potencjał. Niemalże każda kampania, w której model płatności jest dość prosty, a użytkownik faktycznie już po pierwszym spotkaniu z naszą stroną docelową będzie zainteresowany dokonaniem konwersji, czyli w naszym przypadku w momencie naliczenia dla nas prowizji, tak zwanego leada. Kolejną kwestią, którą musimy sobie jeszcze omówić, jest zdecydowanie landing page. Mieliśmy przyjemność już we wcześniejszym odcinku opowiedzieć Wam nieco o tworzeniu strony. Istnieje też wpis na blogu MyLead, do którego zachęcam, który osobiście tworzyłem. Opisuję w nim najlepsze kreatory i narzędzia, które pozwolą Wam na utworzenie naprawdę fajnej i profesjonalnej strony, a myślę, że dla początkujących użytkowników będzie to też ciekawe doświadczenie i zdecydowanie istotne, bo w dzisiejszych czasach i czasach afiliacji, w których naprawdę można świetnie zarobić, umiejętność tworzenia stron jest totalną podstawą i czymś, czego warto jest się po prostu nauczyć.
Ok, czyli mamy niszę, wiemy, jak stworzyć landing page i co będzie nam tutaj potrzebne. No to pozostaje jeszcze konto w Google Ads. Teoretycznie jest to banalny temat, ale uważam, że warto go sobie omówić. Konto możecie utworzyć na dwa sposoby, czyli jednym z nich jest po prostu założenie go w formie prywatnej osoby lub jako organizacja bądź firma. Osobiście mogę tutaj polecić Wam założenie konta naprawdę na swoje prywatne dane osobowe. Nie będziemy promowali niczego niezgodnego z prawem, bo finalnie nasze reklamy nie przejdą weryfikacji. Dodatkowo Google może poprosić nas po paru miesiącach współpracy o potwierdzenie tych danych, więc tak naprawdę będziemy musieli to wszystko realnie zweryfikować. Z tą wiedzą myślę, że możemy powoli przejść do kolejnego rozdziału naszego podcastu, czyli do ustawienia reklam. Jest to temat rozległy, musimy sobie jednak o nim opowiedzieć. Uważam, że ustawienia to jest totalna podstawa tego, czy zarobimy i ile zarobimy. W końcu to nas interesuje, prawda? Zdaję sobie sprawę, że dość ciężko będzie zapamiętać wszystkie kwestie i otworzyć je w późniejszym kreatorze reklam. Dlatego w tym podcaście może wyjaśnię wszystkie niezbędne informacje i kwestie, na które musimy zwrócić uwagę, które są często pomijane, a na podstawie poradników, które udostępnimy w MyLead dla członków mentoringu zupełnie za darmo, wtedy na tej podstawie skonfigurujesz sobie już konkretnie daną reklamę i będzie ona na Ciebie zdecydowanie zarabiała w sposób możliwie najbardziej efektywny. Abstrahując delikatnie od tematu Google Reklam, powiem Wam szczerze, że istnieje naprawdę fajna opłacalność pomiędzy tym, co tworzymy w MyLead, a tym, co możecie zyskać. No bo zobaczcie, tak naprawdę otrzymujecie gotowe materiały, wystarczy tylko troszkę krztyna kreatywności i dalej już będziecie sobie całkowicie mogli poradzić z każdym tematem, zarabiać i wychodzić na tym z naprawdę wysoką opłacalnością. Ja osobiście uznaję to za naprawdę fajną kwestię i myślę, że taka wspólna pomoc to coś, na czym powinno każdemu zależeć, prawda? No ale dobrze, wróćmy trochę do tematu ustawień. Musimy sobie w formie przynajmniej teoretycznej omówić te wszystkie kolejno chronologiczne ustawienia, które będą dla Was niezbędne. Myślę, że możemy zacząć od wyboru modelu, za który zapłacimy. Wyobraźcie sobie, że tworzylibyście reklamę i płacili totalnie za całkowicie inny temat niż ten, na którym Wam zależy. To jest coś bardzo istotnego. Często wydawcy, którzy tworzą reklamy, potrafią tutaj się pomylić i przez co całe i wszystkie inne ustawienia są poprawne, a ich reklama nie zarabia. Mamy tutaj takie możliwości jak płatność za pojedyncze kliknięcie, czyli ruch w witrynie, to co nas najbardziej tak naprawdę interesuje, płatność za konwersję, wyświetlenia lub świadomość marki. Są też jeszcze poboczne kwestie jak promowanie aplikacji, wizyty w lokalnym sklepie czy wizytówka Google, jednak nie jest to coś, co nas powinno interesować, a nie przynajmniej na tym etapie.
Tuż po modelu płatności mamy takie kwestie jak słowa kluczowe i ich dopasowanie do wyrażenia, jednak jeszcze wcześniej powinniśmy omówić wynik jakości i jego składowe. To coś, na czym będzie Google skupiało uwagę i decydowało, jak wysoko nasza reklama, a raczej nasza strona będzie pokazywała się. W końcu w przypadku płatnych reklam Google istnieje też coś takiego jak ranking. Musimy być tego świadomi. Google na podstawie maksymalnego i średniego CPC oraz jakości utworzonej reklamy pokazywanej w procentach, jakości naszej strony, landing page i rozszerzeń będzie rankowało i warunkowało to, gdzie nasza strona się pokaże oraz na jakim miejscu. Algorytmy Google naprawdę bardzo często sprawdzają to, czy nasza strona jest wartościowa i nasza reklama, więc miejmy to na uwadze przy tworzeniu reklamy, aby zrobić ją możliwie najbardziej profesjonalnie. Starajmy się nie pomijać żadnych z ustawień, żadnego kroku, bo finalnie może okazać się, że będzie to dla nas dosłownie gwoździem, który tylko będzie przeszkadzał i dobijał nas do tej negatywnej strony opłacalności. Dobra, jeśli chodzi o słowa kluczowe, to jest tutaj naprawdę szeroko pojęty temat. Musimy go sobie naprawdę mocno zweryfikować. Wszystkie te słowa, które zbudujemy i które wybierzemy, będą odpowiadały za wyświetlenie reklamy w dokładnie tych danych miejscach, do których po prostu je dopasujemy. W tym momencie warto byłoby sobie też powiedzieć o tym, że istnieje coś takiego jak dopasowanie do wyrażenia lub jego brak. Możemy zastosować to, by nasza reklama wyświetlała się i na tych dokładnych słowach kluczowych, i na ich podobnych, dodatkowych lub ewentualnych wyrażeniach. Mam tutaj na myśli proste zdanie, czyli niech to będzie może najprostsze zdanie, krem na zmarszczki. Zobaczmy, że jeśli dopasujemy tylko i wyłącznie nasze słowo kluczowe do wyrażenia, to po wpisaniu przez użytkownika krem na zmarszczki będzie mógł on tylko i wyłącznie wtedy zobaczyć naszą stronę, naszą reklamę. W przypadku, gdy jednak pominiemy dopasowanie i nie określimy go na ścisłe, tylko jako ogólne, będzie nasz użytkownik mógł zweryfikować i zobaczyć naszą stronę nawet po wpisaniu takich słów kluczowych jak sposób na zmarszczki, krem na zmarszczki na lato, krem na zmarszczki dla kobiet. W różnych dziedzinach, które teraz przykładowo opisałem, będą one możliwe do wyświetlenia. Także trzeba się tutaj zastanowić i to mieć na uwadze, by odpowiednio je dostosować. Istnieje naprawdę wiele możliwości na wybór z tych słów kluczowych. Uwierzcie mi, że naprawdę to, co w Google jest wpisywane, może Was zaskoczyć. Warto tutaj korzystać z narzędzi, które podpowiadają nam i pozwalają pracować nad tymi słowami. Istnieje ich naprawdę wiele. Duża część jest darmowa, więc zdecydowanie warto sprawdzić poradniki i materiały dodatkowe, szkoleniowe z dziedziny tych słów kluczowych, bo uważam, że jest to fundamentalną podstawą do tego, aby dotrzeć do odpowiednich użytkowników. Kolejną kwestią jest zdecydowanie lokalizacja i miejsce wyświetlania naszych reklam. Teoretycznie bazując na kraju, do którego należy wybrana kampania afiliacyjna, możemy wyłącznie podać ją i wyłącznie na niej bazować. Ja osobiście proponuję dla wszystkich, którzy chcą spróbować dostarczyć różnych użytkowników, aby pomyśleć też o tych z zagranicy, czyli przykładowo jeśli dany program będzie dotyczył Polski, pomyślmy też o użytkownikach wszystkich, którzy mieszkają za granicą, czyli warto wtedy uwzględnić też kraje, w których może być też nasza reklama wyświetlana, jednak z językiem polskim. Będzie to oczywiście odpowiednio dostosowane do tego, byśmy tylko i wyłącznie płacili za sprecyzowany ruch i sprecyzowanych ludzi. Następną kwestią, którą jeszcze sobie omówimy, są strategie dopasowania stawek. Istnieje tutaj naprawdę możliwość obszernego wyboru ich, chociażby zaczynając od przykładowo maksymalizacji liczby kliknięć, docelowego CPA, ulepszonego CPC, czy chociażby ustawienia tych wartości, które będą związane z naszą reklamą. Wszystkie te kwestie mają swoje zalety. W Google istnieje opisanie ich i możliwość zdefiniowania na podstawie jeszcze podczas tworzenia. Mówiąc zdefiniowania, mam na przykładzie maksymalizację liczby kliknięć, czyli po prostu zweryfikowanie tego, za co ona odpowiada. W naszej kwestii afiliacyjnej będzie to chyba najczęściej wybierana opcja. Ja sam osobiście też ją stosuję. W niektórych kwestiach docelowy CPA bardziej jednak w temacie konwersji sprawdzi się tutaj najlepiej. Myślę, że warto byłoby tutaj też przytoczyć przykład, że wszystkie płatności, które będą odpowiadały za konwersję, mają ogromne znaczenie dla tych użytkowników, których sposób reklamy i docelowa treść będzie związana z nieco bardziej zaawansowanym rozszerzeniem naszej reklamy, czyli bezpośrednio dokonania akcji na wybranym elemencie strony. O strategii dopasowania stawek można byłoby naprawdę wiele mówić, jednak jeśli nie mamy odpowiedniego przykładu i mówimy tutaj cały czas teoretycznie, nie będę Wam przedłużał, bo i tak to nie będzie miało finalnego przełożenia odpowiedniego na zarobek i skuteczność reklamy, więc być może więcej znajdziecie informacji już w konkretnych materiałach i odpowiednio sobie to dostosujecie do wybranej niszy, wybranej kampanii afiliacyjnej.
Przejdziemy dlatego teraz do grupy reklam i podstron, do których możemy je dopasować. Jest to zdecydowanie bardzo fajna i bardzo ciekawa opcja. Dzięki grupom reklam możemy ustalić CPC, czyli koszt pojedynczego kliknięcia dla docelowych wybranych grup. Jeśli będzie to dalej krem na zmarszczki, możemy utworzyć sobie kilka pochodnych i oddzielnie ustalić płatność, za którą wybierzemy inne koszta kliknięcia. Dla przykładu w grupie, gdzie zamieścimy pytania, takie jak gdzie kupić krem na zmarszczki lub gdzie kupić daną nazwę tego suplementu czy danego kremu, ustalimy sobie oddzielny koszt, a dodatkowo w jeszcze innej grupie reklam, w której załóżmy pojawią się takie słowa kluczowe jak nazwa danej kampanii, nazwa danego kremu na zmarszczki i takie wyrażenia jak apteka, opinie czy cena. Myślę, że dwie lub trzy grupy na początku w przypadku pierwszego tygodnia lub w przypadku pierwszych dni będą odpowiednie. Będziemy mogli sobie manewrować tym CPC i finalnie obserwować, jakie wyniki będziemy mieli dla poszczególnych słów kluczowych. Jest to istotne, bo analiza to tak naprawdę jeszcze konkretniejsza i jeszcze dalsza tematyka, którą będziemy musieli się zająć. Samo utworzenie reklamy to podstawa, która jest bardzo istotna, ale dalsza analiza statystyk to coś, co dla każdego marketera jest swoistą podstawą do tego, by opłacalność była jak najwyższa i jak najbardziej korzystna. Finalnie pozostają nam teraz troszkę bardziej teoretyczne kwestie, czyli o ile można tak powiedzieć, bo wciąż jesteśmy cały czas przy teorii. Mam na myśli nagłówki, opisy i budowanie skuteczności reklamy w wyrażeniu procentowym. Zobaczmy, że każdy nagłówek i każdy opis, jeśli będzie zawierał tematyczne słowa kluczowe, które wcześniej wybraliśmy w grupach reklam, będziemy musieli zawrzeć je na ten sposób, aby nasza skuteczność była możliwie jak najwyższa i możliwie jak najbardziej interesowała użytkowników. Tak naprawdę nagłówek jest to metatitle naszej reklamy, a mówiąc to, jest to coś, co wyskakuje nam w wyniku wyszukiwania jako pierwsza część zwrotu naszej reklamy. Opis klasycznie jest tekstem pod spodem i zachęca nas oraz opisuje wybraną czynność, kampanię czy cokolwiek reklamujemy. Myślę, że stanowi to taki fundamentalny, mówiąc fundamentalny, ponownie chciałem Wam zwrócić uwagę na te kwestie, które są najbardziej istotne dla użytkownika, bo same wyrażanie słów kluczowych, opłacenie, wyrażenie strategii dopasowania stawek to są kwestie, które budujemy wcześniej dla ogółu użytkowników, a już nagłówek, opis jest to coś, co uwarunkuje, czy ktokolwiek kliknie w naszą reklamę i co będzie z niej oczekiwał. Istnieją gotowe generatory lub serwisy, które pomagają z nagłówkami i opisami. Ja osobiście uważam, że warto się tutaj troszeczkę pochylić, sprawdzić osobiście, co się będzie klikało, postawić w ciele naszego finalnego odbiorcy i myślę, że każdy, ale to naprawdę każdy będzie w stanie stworzyć coś, co przykuje uwagę i finalnie da efekt. Przed zakończeniem konfigurowania Google jeszcze nas poprosi o rozszerzenia. One potrafią o kilka procent zwiększyć szanse na pozyskanie wybranego odbiorcy. Rozszerzenia to jest to bardzo istotny czynnik, myślę, że dla rankingu, ale i też dla nas, bo możemy w prosty sposób przekazać użytkownikom dodatkowe kwestie, które będą go interesowały. Tutaj mówimy o zainteresowaniach, mamy możliwość dodania kilku słów do niektórych wyrażeń, niektórych opisów, więc warto przynajmniej 2 do 3 rozszerzeń utworzyć i dodatkowo wybrać te, które będą najbardziej odpowiednie dla naszej tematyki, naszej niszy. Zobaczcie, że już od 10 minut prawie rozmawiamy o samych ustawieniach podstawowych Google, które tworzą naszą reklamę i wizerunek, a jeszcze pozostaje przed nami naprawdę wiele kwestii. Niemniej myślę, że jest to coś satysfakcjonującego i coś, co w przyszłości będzie Was naprawdę interesowało, jeśli wynik Wasz wyjdzie dodatni i po prostu da Wam zarobić. Nie chcąc już dalej przedłużać na temat ustawień, chciałem Wam dodatkowo polecić i kilka dać rad, które warto zastosować, czyli po prostu warto pamiętać o wyniku i ich stabilizacji dopiero po pewnym czasie. Mam tutaj na myśli te wszystkie wyniki, które uzyskamy i to, że one się normalizują dopiero po kilku dniach. Niektórzy wydawcy oczekują już po paru godzinach efektów i sprawdzają, co jest grane, co się dzieje z naszą reklamą i jest to, uważam, błędne koło, bo nim znowu naniesiemy zmiany i nim one się wdrożą, ponownie minie trochę czasu, całość zatoczy błędne koło i na koniec nie będziemy mieli tak naprawdę wszystkiego, czego oczekujemy po reklamie, a jedynie strzępki i początkowe zbiory informacji, które nie będą dawały nam żadnych poprawnych informacji. Kolejną radą jest to, by testować różne stawki CPC. Ja osobiście naprawdę wiele razy zmieniam ten współczynnik. CPC jest czymś, czym warto się interesować niemalże każdego dnia. Nie mówię tutaj o zmianach słów kluczowych, o wszystkich rozszerzeniach, nagłówkach, ale typowo o CPC dla poszczególnych grup reklam. Czasami nasza reklama w ogóle nie będzie się wyświetlała przy danym CPC. Warto zwrócić tutaj uwagę na planer słów kluczowych. On też mniej więcej opisuje to, ilu użytkowników otrzymamy, dlatego przy każdej edycji warto zastosować się do zmiany CPC, którą nanosimy. Kolejnym tematem jest też optymalizacja i dalsze efekty, które uzyskamy załóżmy po tygodniu, po miesiącu lub po jeszcze dłuższym czasie. Zweryfikowanie wszystkich danych i wspomaganie się Google Analytics jest czymś podstawowym, które warto naprawdę tutaj uwzględniać i mieć na uwadze. Może nie wszystkie te dane będą poprawnie się zgadzały z tym stanem faktycznym, ale jednak patrząc na efekty w sieci afiliacyjnej, efekty w ilości leadów, w ilości wizyt i w ilości kliknięć będą naprawdę nam dużo mówiły na temat jakości reklamy i tego, co możemy poprawić, co możemy zmienić. Czasami takie zmiany jak skonfigurowanie od nowa landing page, czy utworzenie innych nagłówków, zmiana słów kluczowych, zweryfikowanie CPC i zmiana tego wskaźnika potrafi naprawdę zdziałać cuda i tak jak reklama w dalszym przypadku może być i opłacalna, tak może być w ogóle nieopłacalna. No, tutaj cały czas czeka nas wiele testów i nie bójmy się dokonywać zmian. Jednak, tak jak wspomniałem, w dłuższej perspektywie czasu nie róbmy ich nachalnie, nie róbmy ich po godzinie, po dwóch, po 10. Poczekajmy, dajmy temu czas. Na sam koniec już tego podcastu chciałem Wam opowiedzieć troszkę o może bardziej kwestiach jeszcze związanych z reklamami i z MyLead. Przykładowo warto byłoby omówić, czy w ogóle ruch z płatnych reklam, a przede wszystkim z reklam Google, czy jest w ogóle wartościowy dla reklamodawcy od MyLead. Myślę w moim odczuciu, że zdecydowanie tak. W końcu docieramy w pierwszej kolejności do użytkowników, którzy są bezpośrednio związani z danym tematem. Oczywiście wszystko zależy od nas, bo jakość wykonania strony, czy te właśnie słowa kluczowe, równie dobrze moglibyśmy w ogóle zrobić całkowicie oddzielną i całkowicie nieopłacalną możliwość, jeśli chodzi o jakość tego ruchu, ale w większości przypadków taki ruch, taka jakość, czyli Google Ads jest to pionier w tym, żeby dostarczać jak najlepszy trafik i odbiorców dla naszych reklamodawców. Osoby, które już zarabiają w MyLead i korzystają z Google Ads, mogą, myślę, że śmiało stwierdzić o bardzo, ale to bardzo rzadkich odcięciach od kampanii, czyli blokowaniu ich przez reklamodawcy. Myślę, że nawet chyba nigdy się to nie zdarzyło w przypadku <laughs> przynajmniej moich użytkowników. Także zdecydowanie Was do tego zachęcam i polecam. Także koniecznie sprawdzajcie też dalsze materiały, weryfikujcie Google Ads i zarabiajcie na tym, bo jest to naprawdę świetna możliwość do zarobku, jeśli tylko i wyłącznie troszkę się nad tym skupimy. Także dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeśli ktoś dotarł do końca, to jeszcze bardziej mnie to cieszy. Sprawdzajcie nasze kolejne odcinki. Jesteśmy dostępni na YouTube, na Google i Apple Podcast, też na Spotify. Także zachęcam wszystkich i pozdrawiam uprzejmie. Cześć.